Na jedenastą galę mody i stylu w hotelu Sheraton przyjechaliśmy tą oto Toyotą Avensis. Za nami dzisiaj wiele wrażeń, pokazy kolekcji wieczorowej, damskiej, męskiej oraz ekskluzywnej bielizny. Jury wybierało w kilku kategoriach. Jolanta Borowiec, Polsat Cafe i członek jury jedenastej gali mody i stylu. Za nami mnóstwo wrażeń, a co było Pani czarnym koniem?
E, najbardziej mi się podobała kolekcja firmy Marc Cain, która łączyła w sobie styl, elegancję, klasę, dobry smak, dobre materiały, świetny krój.
Czy Pani zdaniem to prawda, że mężczyźni są nieco zaniedbani, czy to dzisiaj tylko tak kątem żartu zostało powiedziane, jeżeli chodzi o modę oczywiście?
No myślę, że są dużo mniejsze możliwości modowe dla mężczyzn. Ten świat mody, taki bardzo strojny i szykowny, jest bardziej zarezerwowany dla pań. Natomiast jeśli chodzi o panów, myślę, że nie muszą trzymać wodzy fantazji, często mogą zaszaleć, niekoniecznie z kolorami, ale z akcesoriami, mogą mieć kolorowy krawat bądź ciekawe spinki do koszuli, jeśli je noszą oczywiście.
Czyli polecamy pomysłowość. A z bielizny coś bardziej ozdobnego, czy coś a la Szeherezada się podobało?
Najbardziej mi się podobała bielizna firmy, która zwyciężyła, czyli Gorseteria, która łączyła w sobie kobiecość, dobry smak, również była seksowna, co w bieliźnie jest niezwykle istotne. Trudno mi powiedzieć, czy wygodna, <laughs> bo tylko oglądałam, ale widać było, że preferuje dobre materiały i szykowne szycie.